Jest pani dyrektor.
No tak, ale dlaczego mam ją pytać o zgodę?
No to niestety to administrator powinien wyrazić zgodę.
Nie, tu, tu jest, tu jest miejsce publiczne. Więc ja mogę tutaj nagrywać, tym bardziej, żeby to było zarejestrowane wydarzenie.
Ale to dobrze, żeby było zarejestrowane, to jeszcze jeżeli chcieliście coś takiego zrobić, mieć zgodę z policji, to powinno być to poinformowana pani dyrektor też.
I bardzo dobrze, że nie została poinformowana, ponieważ gardzę większością szkół, tym bardziej tą.
No jeżeli wypowiadasz takie słowa, gardzisz szkołą, no to możesz, dlaczego to?
Nie. Ja nie mam...
Ja nie wyrażam zgody na nagrywanie.
Okej, ja, ja nie mam prawa opublikować wizerunku, ale mam prawo nagrywać.
Głos owszem, ale nie wizerunek.
Nie wizerunek.
Proszę, proszę to wyłączyć.
Nie. Wy podchodzicie do mnie, to ja mogę nagrywać.
Dobrze, ja pana też nagrywam.
Policja i tak zaraz przyjedzie.
Bardzo się cieszę.